Pan Józef Kowalski razem z żoną już po raz dziesiąty przyjmował w swoim domu gości z Ukrainy.
Cieszy nas to, że przyjeżdżają tutaj młodzi ludzie z Ukrainy, którzy chcą się uczyć języka polskiego, bo to są nie tylko Polacy, są także z pochodzenia Ukraińcy albo mający jakieś tam konotacje dalekie z Polską i chcą z, po, z Polską mieć kontakty, w szczególności jeżeli chodzi o naukę.
I widziałem taką naturalną skłonność wielu środowisk na Ukrainie, środowisk polskich, ale także ukraińskich, do tego, żeby się e, zbliżać do polskiej kultury, żeby poznawać Polskę, jej historię. A u młodzieży zauważyłem taką skłonność, piękną skłonność do nauki języka polskiego. One po prostu wyczuły dla siebie, rozpoznały nie tylko swoje powołanie, ale swoją szansę w tym, że będą znały język polski.
Dzieci z Kresów spędziły w naszym regionie trzy tygodnie. Luba Skiba również przyjeżdżała na wymiany, poznawała Polskę i uczyła się języka polskiego. Teraz występuje w zespole Mazowsze. Jest jedną z opiekunek goszczących w regionie dzieci. Przyznaje, że wspomnienia z przyjazdów do Polski są bardzo miłe.
Tak naprawdę to nic się nie zmieniło, bo tak jak było z oddaniem, widać to właśnie od, od organizatorów zależy, że po prostu starają się i robią wszystko dlatego, żeby ten wypoczynek dzieci tutaj był jak najlepszy, jak są wszyscy bardzo gościnni, zwłaszcza te rodziny, które przyjmują. Obecnie no to chciałabym podziękować tej rodzinie, w której mieszkałam u państwa Kowalskich, bo przyjęli aż pięcioro dzieci, także naprawdę Bóg zapłać za ich dobre serca.
Dziećmi zaopiekowały się rodziny między innymi z Legnicy, Kunic, Jawora czy Chocianowa.
Bardzo chętnie ludzie brali, także czasami to po sześć, po siedm, po sześcioro, po siedmioro dzieci braliśmy na przykład na teren Chocianowa. Fakt, że to było daleko troszeczkę od Legnicy, trzeba było te dzieci przywozić co drugi, co trzeci dzień, jak były, jak wyjeżdżały na wycieczki do, na wycieczki tutaj na terenie naszego byłego województwa legnickiego.
Mieszkańcy naszego regionu naprawdę mogą się, legitymują się ogromnym potencjałem hojności serca, dobroci, otwartości, chęci udzielenia pomocy tym, którzy tej pomocy potrzebują. Dlatego też pozyskiwanie tych rodzin w zasadzie nie jest, nie jest takie trudne.
Była to już siedemnasta edycja akcji Dzieci z Kresów gośćmi Piastowskiej Ziemi Dolnośląskiej i jest naszym wielkim osiągnięciem, że bez przerwy przez tyle lat udaje nam się ją zorganizować, mówi Tadeusz Samborski, prezes Stowarzyszenia Krajobrazy.